Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie.
Ukochani w Chrystusie, przecież te słowa Ewangelii do nas Pan Jezus mówi, bo my widzimy Boże sprawy i Bożą obecność na świecie, zwłaszcza w tajemnicy Kościoła, i słyszymy Bożą prawdę. Można o nas powiedzieć, błogosławieni, że mają taki skarb. Ale kiedy patrzymy na rzeczywistość ostatnich dni czy tygodni, widzimy, jak wielu ten skarb jedyny człowieka odrzuca, czyli przegrywa. Przegrywa w tym życiu, bo wątpię, czy on ma spokojne sumienie, ale przede wszystkim przegrywa wieczność. Pan Jezus powiedział nam, jak będzie sąd ostateczny wyglądał. Mógł nam tego nie powiedzieć. Żylibyśmy w domysłach, ale nam powiedział. Rozdzielę przez moich aniołów dobrych od złych, jak pszenicę od kąkolu. Pójdźcie błogosławieni Ojca mojego do domu przygotowanego wam od założenia świata. Idźcie precz przeklęci w ogień wieczny, zgotowany diabłu i jego sługom. To są słowa Chrystusa. A przecież Pan Jezus powiedział, słowa moje nie przeminą. Wszystkie się spełnią.
I na tle tej prawdy popatrzmy, co się czyni. Zacny człowiek, lekarz, profesor, broniąc życia, został tak zaatakowany przez zmajstrowane media, ma, media, że wydałoby się, że jest niczym. Mało, po jego odejściu zmuszono szpital, żeby tam dokonano, dokonano, bo już dokonano, zabicia człowieka. Jak zło, które jest tak w małej liczbie w naszym społeczeństwie, w tej chwili jest tak mocne, tak bezwzględne, tak bez żadnego wstydu, po ludzku nawet mówiąc. Ale to nie znaczy, że Pan Bóg zmienił przykazania i prawo Boże naturalne. Cóż Pan Jezus powiedział apostołom? Mnie prześladowali i was będą. Ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Atakuje się w tej chwili prawdę. Największą prawdą, bardzo dzisiaj szanowaną, to jest stwierdzenie, że, stwierdzenie, że nie ma prawdy absolutnej. Atakuje się wspaniały dorobek całej filozofii, począwszy od, głębi, od głębokiej starożytności do czasów współczesnych, która mówi o wielkości człowieka, bo on jest koroną stworzenia na tej planecie. To wymyśla się filozofie, które nie mają sensu, które mówią, że człowiek jest zerem. Dlatego można go w różny sposób wykorzystać. Może być zabawką do użycia. No i oczywiście jak niepotrzebny, to można go zabić. Czy jak jest bezbronny, bo jeszcze nie przyszedł na świat i bezpiecznie mieszka pod sercem matki, czy jest już stary i schorowany, więc po co ma przeszkadzać? Pod pozorem wzniosłych haseł omamia się ludzi, odrzucając Pana Boga, prowadzi się w bardzo niebezpieczną drogę człowieka, jak wspomniałem. To widać zaplanowaną akcję przez jakąś grupę na naszej ziemi, która systematycznie chce zniszczyć wartości.
Kiedy nie udało się zniszczyć rodziny w Polsce przez aborcję i antykoncepcję, to przyszedł nowy plan, gender. Seksualizowanie dzieci i młodzieży. Legalizacja związków pozapartnerskich. To marksistowską walkę klas zamieniono na walkę płci. To, co do tej pory uważano za patologię, za dewiację, za coś złego, teraz jest głoszone jako obowiązująca norma. To doszliśmy już do tego, że człowiek odrzuca prawo Boże naturalne i pozytywne prawo Boże dekalogu i w parlamentach tworzy nowe prawo. To człowiek mówi, że tamten, kto tamto prawo ustanawiał, jest głupi, a my jesteśmy mądrzy i ustanawiamy nowe prawa. No to już te nowe prawa, myśmy taką lekcję przerabiali. Ustanawiał Hitler, budując największe fabryki śmierci, czy Stalin, zabijając pod murem miliony ludzi. Ale to człowieka nic nie nauczyło. Ta sama ideologia zmienia tylko kolory, ale nie swoje w cudzysłowie prawdy, które są okrutnym okłamaniem człowieka. Radni powiatu ogłosili, w naszym szpitalu nie będzie zabójstw. W tej chwili wojewoda odwołał ich. Prawo ogłoszone jest nieważne. Wolno zabić. To się w tych dniach dzieje. Moi kochani, nasze społeczeństwo ogromnie przegrywa. Po ludzku. Wykorzystuje przede wszystkim się trzy sektory społeczne do tej walki, a wielu ludzi, otwierając głośnik czy ekran, uważa, że stamtąd idzie prawda. I dlatego wykorzystuje się mass media, placówki oświatowe, zwłaszcza Ministerstwo Oświaty i gremia, które, jak wspomniałem, ustanawiają prawo. To my w takiej rzeczywistości, moi kochani, żyjemy. Ale Przed chwilą myśmy słyszeli, że szczęśliwi ci, co widzą i co słyszą, bo wielu pragnęło zdobyć taką prawdę czy taką wiedzę. Nie było im dane. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Wiemy, kto to mówił. Utrudzeni sobą, pracą, utrudzeni ludźmi, utrudzeni przez nieprzyjazne czasy. Stań tutaj i proś Ducha Świętego, aby dotknął Twojego serca dzisiaj, w tym naszym spotkaniu, w tym naszej modlitwie. Nie żądaj od Pana Boga, abyś Go bardziej zrozumiał czy pokochał. Nie proś nawet o Twoje nawrócenie. Tylko stań spokojnie i patrz, co Ci oferuje. Po prostu powiedz, bądźmy z sobą razem. Może doświadczysz, co to znaczy, że Twoje serce słyszy. Stał kiedyś Pan Jezus na kamienistym brzegu Jeziora Galilejskiego i zapytał: Szymonie, czy miłujesz mnie? Spytał tego zbolałego człowieka, bo zdradził, ale go nie potępił. Nie przyjął postawy silniejszego. To przecież uczynił go głową Kościoła na ziemi. To samo pytania stawia Pan Jezus każdej i każdemu z nas. Czy mnie miłujesz? Są takie dni, kiedy zatyka sobie człowiek uszy, bo to pytanie staje się do niezniesienia. Ale przecież Pan Jezus nie zmusza do kochania. Nawet jeśli ja sam nie wiem czasem, czy kocham Cię, to Ty, Panie Jezu, wiesz. Czy mnie miłujesz? Nie odpowiadaj zaraz. Byłoby to za łatwo, płytko. To stań i słuchaj w sercu, bo udane nasze nabożeństwo to pozwolenie dojściu Pana Boga do głosu. To wspomnieliśmy przed chwilą o prawie Bożym, o którym człowiek dziś mówi, że jest złe.
A przecież kiedy przyszedł młody człowiek do Pana Jezusa i zapytał: Panie, co mam zrobić, abym był w Królestwie Bożym? Pan Jezus mu powiedział: zachowuj przykazania. To te przykazania Pan Bóg dał ludzkości trzy i pół tysiąca lat temu na Synaju. Te przykazania, które są wypisane w każdym sercu człowieka. Czyń dobro, unikaj zła. Ale te przykazania Pan Jezus udoskonalił. Wyraźnie powiedział: przyszedłem nie znieść zakon, czyli prawo Boże, ale je udoskonalić. I udoskonalił je Pan Jezus w przepięknej nauce ośmiu błogosławieństw. To tu dopiero Pan Bóg się pokazał jak ten, który kocha, jak ten, który pragnie, aby każda i każdy z nas był mu otwarty. I dlatego mówiąc te osiem prawd, na początku każdej powiedział Pan Jezus: błogosławiony. Błogosławiony w naszej tradycji to znaczy człowiek dotknięty dobrem. To człowiek uczciwy, zacny, prawy. To człowiek szczęśliwy. To człowiek, który wygrał w życiu. Najważniejsze. Chciałbym, abyśmy dziś parę słów poświęcili tej wielkiej prawdzie tych ośmiu nauk Chrystusa, jako wstęp do tego, kiedy będziemy po kolei rozważali poszczególne błogosławieństwo. Temu człowiekowi, który pytał Pana Jezusa o Królestwo Boże, Pan Jezus powiedział: jeśli chcesz być doskonałym, a w takim razie coś więcej zrób. I my, żebyśmy przy końcu życia byli nazwani przez Chrystusa błogosławieni, to my musimy też coś więcej zrobić. To właśnie pójść na górę błogosławieństw. To właśnie zasłuchać się w tamte prawdy, Bo jeśli tamte prawdy przyjmiemy i będziemy próbowali realizować, wygramy. Obojętnie co by nas w życiu spotkało i jaki był nasz by los. Wielu dochodzi do góry Tabor, ale na górę nie wchodzi. To mówią to dla idealistów, bo życie jest inne. To nieprawda, bo Pan Bóg nie karmił człowieka nieprawdą i nie wymaga od niego rzeczy niemożliwych. To przecież na górze ośmiu błogosławieństw czeka nas wygrana, udane życie, życie piękne, o którym inni będą mówić zacny, prawy, błogosławiony. To patrzmy, to słowo Chrystusa jest tak mocno przyjęte w tradycji Kościoła, bo kiedy opinia środowiska mówi o kimś, że to był człowiek zacny, to my wtedy mówimy, Kościół interesuje się życiem tego człowieka i nazywamy go sługą Bożym, bo służył Bogu. A jeśli przewód Kościoła pozytywnie to oceni, to właśnie Kościół tego człowieka nazywa błogosławionym. Ale ten przewód Pan Bóg musi poświadczyć cudem. I dlatego Kościół nigdy nie ogłosi komuś tym słowem, jeśli nie jest to potwierdzone jakąś wyjątkową łaską, którą ktoś otrzymał przez pośrednictwo właśnie tego sługi Bożego. I potem ta drabinka prowadzi wyżej, bo jeśli błogosławiony dalej przez jego pośrednictwo Bóg działa, jest ogłoszony świętym, a więc tym, który jest blisko Pana Boga w tamtym świecie, bo Pan Bóg jest nieskończoną świętością. Dlatego na tle Dzisiejszej rzeczywistości, kiedy szatan tak strasznie zwiódł człowieka, tak go puścił w maliny, że człowiek głosi takie straszliwe kłamstwa i ma taką siłę, że łamie ludzkie sumienia, jak na naszych oczach co się w naszej katolickiej Polsce w tej chwili czyni. Bądźmy zapatrzeni na szczyt góry ośmiu błogosławieństw, bo tam jest nasza wygrana. Innej nie ma. Nie tak dawno został ogłoszony błogosławionym ksiądz Jerzy Popiełuszko. Sługa Boży przez wiele lat się mówiło, teraz błogosławiony, jego relikwie, modlitwy. Parę dni temu prasa katolicka podała, przez jego wstawiennictwo w Ameryce dokonał się ogromny cud. Ten duchowny, który się zajmuje pracą o jego kanonizację, powiedział, teraz ta droga będzie już bardzo krótka. To patrzmy, jak sobie zasłużył na to słowo błogosławiony Jan Paweł drugi, kiedy w momencie jego pogrzebu tłum wołał Subito Santo. W tej chwili święty musi być ogłoszony. Oczywiście jużśmy tego doczekali. Odcinajmy się od zła, bo nasze serce woła o dobro, o prawdę, o uczciwość, o normalność. To przecież my mamy jedno życie. Drugiego nam Pan Bóg nie da. Żebyśmy je przeżyli jedno byle jak, a drugie święcie. Tak się ogromnie cieszmy tym, cośmy posłyszeli w dzisiejszej Ewangelii. Błogosławione oczy, że to widzą i uszy, że to słyszą. A słyszą prawdę Bożą, prawo Boże. Czy zapisane w sercu, nazwane naturalnym prawem, czy zapisane na tablicach kamiennych dekalog. Wczoraj tu przyszedł pieszo młody człowiek z Lublina podziękować Matce Bożej. Sześć lat po ślubie nie mogli doczekać się pociechy. Dwa czy trzy tygodnie temu przyszedł tu pieszo z Lublina i prosił Matkę Bożą, żeby ich małżeństwo dotknęła łaska macierzyństwa. Teraz mówi, lekarz nam powiedział, żona już dwa tygodnie jest mamą.
Z ogromnym napięciem mówi, czekamy. Niech nasza pociecha rośnie. Na razie pod sercem mamy, a potem jak przyjdzie na świat, na dobrego człowieka. I znów przyszedł Matce Bożej podziękować. Przecież Pan Jezus powiedział, o cokolwiek będziecie prosić w imię moje, Ojca otrzymacie. To my mamy tę pośredniczkę z nieba, która tak często przychodzi na naszą ziemię, aby upominać dzieci Boże, aby wybierały górę błogosławieństw, aby ta jedyną szansą, którą człowiek ma jego życie od kolebki do grobu, było kierowane kompasem Bożej prawdy. Amen.